Dobra, widzowie, przyszła mi ogromna paczka. Witam wszystkich oglądających na YouTubie. Wy już pewnie widzicie, co to jest, ale oni jeszcze na Twitchu nie do końca widzą. Ale powiem wam tak, jak w tych najlepszych filmach, jest ogromny. <laughs> Przyszła mi paczuszka. Słuchajcie, z Tainted Graila. Nie wiem, co jest w środku, no ale spodziewałem się, no nie ukrywam, no musieli mnie zapytać o adres. A faktycznie ostatnio, no był materiał z Tainted Graila, więc obczajamy. Zoryk, który kiedyś dostałem od widza. Balezik, jak oglądasz, pozdrawiam cię. Do dzisiaj, używany. No i let's go. No to patrzymy! Co my tu mamy ciekawego? Uwielbiam takie openingi. Ja mógłbym mieć cały kanał o openingach, wiecie? Tainted Grail! The Fall of Avalon! Collector's Edition Quest <laughs> No, powiem wam, że jest duża. Jest duża ta paczuszka. Nie no, szkoda mi tego otwierać. Ty, ale chyba... <laughs> Ale muszę. Oni mi napisali, że paczka bez zobowiązań jest żadnych. No ale wiecie, jak jest z paczkami bez zobowiązań. Tak jak z innymi rzeczami bez zobowiązań. Niby bez zobowiązań, a potem się kończy inaczej. Na regał? No. sto procent pójdzie na regał. Mi jeszcze szkoda otwierać, wiecie? Tak ładnie zapakowane rzeczy. Może, może to jednak odłożymy na regał? I tego nie otworzymy? Tak jest, to jest ten polski Skyrim. To ma premierę chyba gdzieś pod koniec maja, nie? Tak mi się wydaje. No dobra. Jest z tyłu napisane, jaki to ma content, ale ja chcę zostać w pełni zaskoczony. Czy to jest podklejone? Nie. No wyjdź. Ty no nie chcę zejść. <laughs> No dobra. No trochę tu jest rzeczy wewnątrz. Pierwsza rzecz. To jest jakiś taki arcik wydrukowany na metalu. Tak jest. Zajebiście. Z technologią przyklejenia tego na magnes. Zajebista technologia. Przez Polaków to jest, by the way, spopularyzowane bardzo mocno.
No, fajny dark arcik taki. No, myślę, że poleci gdzieś na ścianę, na pewno. Może nawet tu bym go dał? Nie, bo tu mam w kontrast ładnie. Tu jakby poleciał. Tu może gdzieś za manekina? Tak mniej więcej. Nie wiem, czy by światło źle nie odbijało. No, ale fajny arcik, bardzo. Tak on się prezentuje. Proszę bardzo. Fajna sprawa. Jezu, jak ja uwielbiam takie pierdoły, nie? Ja mam coś takiego, że ja celowo nie kupuję kolekcjonerek, żeby nie mieć zbyt dużo rzeczy, ale za każdym razem jak coś takiego dostaję, to ja się jak dziecko czuję. No uwielbiam takie rzeczy, serio, po prostu to uwielbiam. Położę, wiecie, tu może gdzieś sobie. O! Ja myślę, że to dobrze siądzie obok kompendium Dark Soulsów mojego. Ej, ale kolekcjonerki teraz są z takiej wielkości, czy oni taki rozmach mają? Ładnie to jest zapakowane w ogóle. Zobaczcie, że to jest okienkami posegmentowane. Co mamy tutaj? Nie mam pojęcia. To jakiś notatnik? To jest jakiś yy, zeszycik z artworkiem z gierki? Zaraz zobaczymy. Ładny, świecący, ta... ale świeci mocno, nie? Jak odbija. Na żywo to samo. Notatnik. Ale jaki fajny, z artworkami tak pochowanymi. No nie? Ty fajny. Pod, pod jakiś taki szkicownik mógłby służyć. Z pierwszymi designami najprawdopodobniej. Ja tą grę mega pochwaliłem za ogólną wizję artystyczną. No, bardzo dużo tu tego jest. Robactwo takie. No. Ja anatomię taką lubię, jak jest tak przedstawiona, no nie? Super sprawa. No. Tylko że ja takich notatników to aż szkoda mi z nich korzystać. Ale myślę, że na... O, twarze, jakie fajne. Zajebista sprawa. Maski. To Death Note, no nie? Na chujowe premiery gier tu po prostu wpisujesz i studio upada. Notatnik Griftera. Ty, ale bez kitu, to jest tak fajnie wydrukowane. No, zobaczcie na to, przecież to wygląda, jakby było narysowane dokładnie w tym, nie? To jest jakąś fajną technologią wydrukowane. Bo to jest w całkowicie innej kresce są to niektóre rzeczy. To naprawdę wygląda, jakby było ręcznie narysowane. No, super sprawa. No dobra. To mamy. To jest co? To jest poradnik do displayta. To nie potrzebuję.
Co mam dalej? To schowam ładnie. Kiedyś się przyda, no nie? I nie wyciągnę tego przez kolejne pięć lat, bo mi będzie szkoda, bo odkładam rzeczy. Nawet nie wiecie, ile ja mam takich pudełek, wiecie, z takimi jakimiś kolekcjonerskimi rzeczami, do dzisiaj nieotworzonych. Artbook! Tainted Grail Fall of Avalon. No nie no, otwieram artbooka, stary, muszę zobaczyć. No. Nazwiska. Same polskie. Bawrzewicz, Makówka, Pabian, Wojciechowski. Banasiak, Dulemba, Kopalko, Ojdana, Skowrońska. I Góra. No. Bardzo mocno to w ogóle tym Gigerem zalatuje, no nie? Delikatnie się wydaje takie gigerowskie, ale fajniutki. Czarne kartki na samym początku. No i tutaj są designy z gierki, wizualizacje pierwsze. Aha. Na ładnym papierze takim jakby fotograficznym. Nie wiem, jak to, widzicie też, jak się błyszczy, nie? Znaczy to nie jest do końca fotograficzne. No. Fajne arty, bardzo ładne. Wizja artystyczna w tej grze, tutaj faktycznie graficy to zajebistą robotę zrobili. Ta korona mi się mega podobała. Ona ma takie elementy cierniowe jakby w sobie. To to dosłownie jak katera, katedra Bagińskiego wygląda. Ta scena. Super sprawa. Designy przeciwników. Oj, to co ja najbardziej lubię. Designy broni. Super sprawa. Lubię, wiecie, jak faktycznie kupujesz jakiś produkt i zauważysz, że ten produkt ma za sobą jakąś głębszą historię. Ma ludzi, którzy pracowali nad konkretnym designem broni, no nie? Prawdziwych artystów, którzy musieli zrobić jakiś odpowiedni research i zająć się tym. Tron! Jaki fajny, jak okienko takiej katedry gotyckiej. Super sprawa. Ja teraz sobie będę dziarał takie okienko jedno gotyckie. Inspiracja Plague Doctorem. Jedna. No. Ty, fajne, fajne, fajne. Początkowe designy lokacji i tajnych przejść w nich. Odsuwające się schody jak w Bloodborne. No.
Zajebista sprawa. Co mam dalej? Kolejne okienko otwieram, jak w kalendarzu adwentowym. A to chyba powinno być tu. Tak? A to tu. Nie, na odwrót. To powinno być tu. Aha. <laughs> Chyba im się źle wydrukowało, bo się nie mieści. <laughs> Bez kitu. <laughs> Bez kitu. To miało leżeć tu, ale <laughs> chyba się <laughs> zła wielkość wydrukowała i się nie mieści ten kajecik. Ta jeden do jeden jest wielkość, nie powiększyli go o centymetr. Śmieszna sprawa. Dalej, ja widzę, że tu już jest figurka wielka, no nie? W tym wszystkim. Co to jest? Magnesik. Magnes na lodówę. Z takim kozłoludem albo jakąś maską. Dużo czuć tutaj faktycznie inspiracji słowiańskiej takiej, nie? Spoko, spoko. Okej. Jeszcze jeden tu jest. Moneta! O, ty, ja tą monetę to chyba do portfela daję. Pokazuj to. Pa, ale zajebista moneta. Z pokalem i z czaszką po drugiej stronie. Ty, ta moneta super sprawa. Jest w ogóle ponumerowana też. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I po drugiej to samo, no. Jak kostki jej można użyć. Ośmioslotowej. To fajne. No dobra. No powiem wam, że ta figurka to jest spora, nie? Podkładka pod myszkę chyba. Podkładeczka z mapą gierki. Ja jestem tak zajarany mapami. U mnie na kanale jest mega fajny materiał o mapach w grach, wiecie? Polecam. Na podstawie omówienia materiału o mapach w World of Warcraft. Nawet jak nie graliście w WoWa, to polecam wam sobie zobaczyć. Pamiętam, tam bardzo dużo fajnych przemyśleń wpadło. Dobra, to wkładamy i ten, i co teraz? Pyk. To na bok. <laughs> No powiem wam tak, jak siara. Mają rozmach, skurczyny. <laughs> Panato, jaka wielka figurka. Z ciałami na dole. Z królem Arturem. Chyba z gry, no nie? Nie wiem, ja grałem tylko w tą pierwszą wersję, ale to był mit na podstawie właśnie wierzeń tych arturiańskich. Albo legend. Powbijane włócznie. Leżące ciała, poprzybijani ludzie. Tu też jest w ogóle kawałek drugiej postaci. Hełm, on go trzyma za łeb. Rozdarte ciało ma, nie ma nóg. Wielki miecz. Ty, ale powiem wam, że to jest serio nawet dobrze pomalowane, jak na taką kolekcjonerkę. No, czasami zwracam na to uwagę, mam kilka jakichś takich figurek i niektóre są pomalowane tak po macoszemu. Widać, że to z jednej taśmy leci i nachodzą na siebie elementy, a to faktycznie dobrze spomalowane. Nie no, ta figurka zajebista jest fest. Duża jest, nie? Jest duża, ale yy, są proporcje ważne zachowane. Nie wiem, czy wiecie, ja się ostatnio tego dowiedziałem, że generalnie w rzeźbie, jeśli chodzi o układ proporcji samolotów, czołgów albo nawet ludzi, to do każdego z obiektów są przypisane odpowiednie proporcje, yy, które, jeżeli zostanie obiekt przeskalowany w innej formie, yy, to zaburza się twoja percepcja. I nawet jeżeli on jest po prostu równo zeskalowany, w przypadku ludzi to jest albo jeden siedem, albo jeden osiem, no nie? jeden do ośmiu chyba się stosuje. I faktycznie zacząłem na to zwracać uwagę i jeżeli są figurki, które są przeskalowane w innej formie, yy, to zaczynają dziwnie wyglądać, jakby miały duże głowy, małe nogi, zbyt duże ręce, bo tak nasz mózg działa i faktycznie w rzeźbie i w modelingu używa się bardzo konkretnych zestawów proporcji do swoich modeli. Dobra, gdzie ja to postawię? No, chyba to staje tutaj. Albo z tyłu może? Jeszcze zobaczę, gdzie będę w stanie to wsadzić. No, jest ogromna ta figurka. Jest. Dobra. Widzowie, to tyle. Tak naprawdę w tym openingu. Wielkie dzięki e, dla ekipy Tainted Graila za paczkę. <laughs> Ale by się chciało żartów rzucić, nie? Że recenzja teraz na pewno będzie pozytywna i w ogóle. <laughs> Wiecie, że ja nie recenzuję tytułów, nie? <laughs> Teraz to na pewno. <laughs> <laughs> Obiektywizm obiektywizmem to nie jest to. Ty no chyba złamię swoją zasadę i te rzeczy, które wyjąłem, już po prostu zostaną tam wyjęte. No, myślę, że tak będzie. No, do Disneylandu może nie polecę, ale jakiś Ciechocinek byłby fajny, nie? <laughs> Ciechocinek, Łeba, Świnoujście. Myślę, że moglibyśmy to wziąć pod uwagę. Nie no, fajna. Aż się zajarałem trochę. Że mam ochotę więcej jakichś kolekcjonerek sobie pokupować na streamie, żeby to pootwierać. Dobra, kończymy widzę materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, chcielibyście zobaczyć więcej openingów? A może faktycznie zacząłbym sobie kupować takie edycje kolekcjonerskie tylko po to, żeby to pootwierać na streamie i sobie gdzieś poukładać w tle. Ja staram się bardzo mocno unikać zbieractwa jakiegokolwiek, ale no za każdym razem jak robię taki opening, to mi się morda tak cieszy, że zastanawiam się, czy nie byłoby to warte. Dla kontentu oczywiście, dla kontentu, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia.